Czemu więc boisz się gier? No właśnie, po prostu lubisz się bać. Inną sprawą jest to, że różni ludzie boją się różnych rzeczy, dlatego opowiem Ci teraz trochę, co wpływa na moje odczucia podczas rozgrywki w takie gry. Tak to już jest, że wewnątrz ludzkiej psychiki nieraz oprócz potrzeby poczucia bezpieczeństwa rodzi się potrzeba poczucia zagrożenia. Wygląda na to, że bezpieczeństwo po jakimś czasie robi się po prostu nudne. No cóż, każdy czasem potrzebuje małego dreszczyka. Gry w zasadzie serwują nam dokładnie to samo, co dawno już zmęczone hollywoodzkie horrory. No z jedną może różnicą. Nie obserwujemy protagonisty, jesteśmy nim. Jednak żeby te dzieła wywarły na nas jakieś emocje, potrzebne będą na przykład głośniki z w miarę mocnym basem lub jakieś słuchawki za więcej niż 15 zł. Oprócz tego przydają się nerwy zbudowane z czegoś innego niż stal. Dobrym dodatkiem jest też w miarę duży telewizor lub monitor. Ważnym elementem jest zbudowanie sobie odpowiedniego klimatu. Na początek ustaw sprzęt grający na głośność mocniejszą niż cichacz. Możesz też zostawić lekko uchylone drzwi do pokoju, jeśli to na ciebie działa. Najważniejsze jest jednak odpowiednie zaprogramowanie mózgu, abyś czuł się przytłoczonym sytuacją, a nie jej panem. Tu nie chodzi o to, abyś zagrał i chwalił się innym, jaki to jesteś twardy i nieustraszony. Nie grasz w horrory, aby uważali cię za człowieka ze stali. Grasz po to, aby się bać, bo po to te gry zostały stworzone. Teraz więc opowiem Ci o kilku gierkach, w które sobie ostatnio zagrałem. I pamiętaj, to jest moja opinia subiektywna, więc nie mów mi, że nie mam racji, bo w tym temacie rację ma każdy, bo na każdego działa coś innego i każdy lubi coś innego. Po opublikowaniu pierwszego podsumowania tych przerażających minigierek, pierwszą grą tego typu, w jaką zagrałem, był bodajże Slender Woods. Od swoich poprzedników różnił się choćby tym, że nie polegał już jedynie na kolekcjonowaniu określonej liczby przedmiotów, lecz posiadał oprócz tego tryb fabularny. Choć tak naprawdę trudno mówić tu o jakiejkolwiek fabule. Całość ukończyć można w niespełna pół godziny. Mechanika gry sporo różni się od klasycznej, ale czy to na pewno wyszło grze na dobrze? Owszem, rozgrywka dostarcza dużo przyjemności, jednak nie odczujesz przy niej większego dyskomfortu związanego ze strachem. Choć występuje tu kilka z góry ustalonych momentów, dzięki którym możesz podskoczyć na krześle. Głównemu antagoniście bardzo łatwo jest uciec, szczególnie że poruszanie się po świecie jest bardzo intuicyjne, a plansza przejrzysta i trudno się tu zgubić. Czy to dobrze? Na dodatek rozgrywka polega głównie na przechodzeniu z punktu, gdzie zazwyczaj dane będzie zwiedzić kolejną planszę, skąd zbierzesz przedmiot i wrócisz do lasu.
No więc, pomysł na grę był niezły, a gra kryje w sobie potencjał. Niestety jej wykonanie nie sprawi, że nie będziesz mógł zasnąć albo pójść o 3:00 w nocy do ubikacji. Slender Haunt. Ale ta gra jest głupia. Chociaż być może do ciebie trafia nowa kreacja Slendera i specyficzna czarno-niebieska kolorystyka. Mogę się z tobą zgodzić, że klimat jest w porządku, jednak Slenderman wcale nie jest tu ani smukły, ani straszny. Sposób przedstawienia go skutecznie zniechęca fanów kreatury. Ustaw grę na najniższy możliwy poziom jakości grafiki i przyjrzyj się kształtowi jego twarzy. Czy to nadal Slenderman? Wygląda jak jakiś, powiedzmy, skamieniały ork. Mechanika gry znów polega na kolekcjonowaniu przedmiotów, co w tego typu grach jest już sprawdzonym rozwiązaniem. System ten usprawniony został o utrudnienia w dostaniu się do tychże znajdziek w postaci chociażby bramek, do których potrzebował będziesz kluczy. Świat zaprojektowany został dość ambitnie, plansza jest duża i zróżnicowana. Sam Slenderman pojawia się na niej jednak zadziwiająco rzadko. Grafika i stylistyka jest miła dla oka, udźwiękowienie jakieś tam jest. Niestety gra nie straszy, nie trzyma w napięciu, co raczej nie jest zamierzonym efektem twórców. W wersji, w którą grałem, istniała możliwość zapisu stanu gry. To niesamowite. Jednak ilekroć chciałem go wczytać, lądowałem pod teksturą i powoli zbliżałem się do jądra ziemi, którego tak naprawdę tam nie było. To nie jest ta gra, na podstawie której stwierdzisz, czy masz stalowe nerwy. Mi nie pomogłoby tu nawet zagranie w nawiedzonej strasznej piwnicy. Ale kto bałby się akurat gry siedząc w nawiedzonej piwnicy? Może jest to bezsensowne, ale musisz przyznać, że szukanie przedmiotów w ciemnym lesie, gubienie się, odwiedzanie tych samych miejsc po 1000 razy, gdy goni nas istota, która w każdym momencie może uszkodzić nas narząd służący do odbierania dźwięków, zagęszcza nieco atmosferę i powoduje u ciebie mały dreszczyk. Jeśli nie, może ominąć cię dobra zabawa. Tak, zabawa. Slendytubbies nie jest bowiem grą ani ambitną, ani bardzo przerażającą. Jest to produkcja czysto rozrywkowa. Z odpowiednią dawką ciemności, specyficznej atmosfery i kakofonicznego krzyku. Nie ukrywam, za pierwszym razem grałem w to tylko chwilę, do momentu pierwszego krzyku Tinkiego. Zwyczajnie mówiąc w języku śmiertelników, nie było to na moje nerwy. Pojawiające się psychonapastliwe obrazki porozrywanych teletubisiów były może dość zabawne, jednak wcale nie chciało mi się śmiać. Tak więc grając w pojedynkę gra jest naprawdę straszna i trzyma w napięciu, jednak przeznaczona jest ona do rozgrywki wieloosobowej. Tu skutecznie to psuje klimat rozgrywki, ale zarazem sprawia, że gra się dużo przyjemniej. Niestety gra jest trochę zbyt łatwa. Stworkowi łatwo uciec. Porusza się on dość szybko, jednak jest widoczny za zbyt dużej odległości.
Podsumowując, Slendytubbies jest grą w miarę emocjonującą i przyjemną. To chyba najlepszy do tej pory klon Slendera. Jednak nikt przecież, idąc do piwnicy, nie będzie się bał, że zza rogu wyjdzie Tinky Winky i zacznie rozpaczliwie krzyczeć. Chociaż jeśli nie boisz się jego, to tym bardziej nie powinieneś bać się Slendermana. Tinky jest przecież prawdziwym aktorem telewizyjnym. Bez przerwy reklamowej. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że musiałeś wejść do dziwnego, brzydkiego domu bez żadnych mebli z wyjątkiem łóżka, zabrać kartkę i uciec do lasu po więcej papieru? Nie? No to masz okazję. Najwyraźniej bohaterowi gry Illusion skończył się papier i nie przejmuje się on tym, że jest prześladowany przez znanego z creepypasty psychopatę imieniem Jeff. Tak, Jeff the Killer. Czy fani powinni się cieszyć, że wreszcie pojawiły się jakieś gry na temat uśmiechniętego dzikusa? Jak na razie naprawdę nie ma czym. Przejdźmy do gry. Jak na indie horror przystało, naszym podstawowym wyposażeniem jest latarka. Czy gra jest straszna? Na upartego można bać się od momentu wejścia do domu, aż po wyjście z niego. Co potem? Mozolne szukanie kartek po lesie. Sam wygląd Jeffa raczej nie zadowala, choć i tak jest lepiej niż w przypadku gry Jeff the Killer, o której później. Co do stylu rozgrywki, na pewno trzeba wytknąć twórcom, że mechanika ze Slendera raczej nie ma szans sprawdzić się w grze o Jeffie. Odnoszę wrażenie, że ktoś na siłę chciał zrobić grę o Jeffie, ale nie miał pomysłu, więc myślał, że produkcja oparta na Slenderze musi się sprawdzić. Szanowni twórcy, najwyższy czas porzucić zmęczoną już zabawę zbieranie karteczek i wymyśleć coś nowego. Czas zadbać o intensywną, przytłaczającą atmosferę, bo ludzie już powoli uodparniają się na same jumpscary. Jeśli więc jesteś fanem Jeffa, odpuść sobie tę produkcję. I kolejną też. Grałem sobie kiedyś w jeszcze jedną grę o tym, że oto psycholu i szczerze muszę przyznać, że obraziłem się na twórców. Przedstawili oni bowiem antagonistę jako zdeformowanego, tańczącego do muzyki grubasa. Twórcy straszą nas ciemnością, w której dosłownie nic nie widać. Choć i tak nie próbują nas wystraszyć. Zlęknąć można się tam jedynie pojawiających się znikąd pudełek z twarzą Jeffa. Bieganie z pistoletem nie jest raczej trafionym pomysłem. Całość przechodzi się jakieś 5 minut. Niestety to kolejna słaba gra o tymże psychopacie. Reklama. Pamiętaj, że jeśli starasz się nie bać, aby potem krytykować tych, którzy się przestraszyli, nie uważaj się za lepszego. Szkodzisz tylko sobie. To ty tracisz przyjemność z rozgrywki, a my i tak nie będziemy uważać się za gorszych, bo ty się boisz troszkę pobać. Grze mówiłem już w poprzednim odcinku.
Dlaczego więc mówię o niej znów? Choćby dlatego, że gra od tamtej pory zmieniła się nie do poznania. Ewoluowała, stanowczo w dobrym kierunku oczywiście. Gdy grałem w nią ostatnim razem, w porównaniu do jej obecnej formy była słaba. Po prostu prosta i słaba. Teraz jest jedną z najbardziej rozbudowanych, najbardziej klimatycznych i najbardziej ambitnych produkcji typu horror. Przynajmniej w mojej opinii. Ale to nie koniec. Gra wciąż jest usprawniana i rozbudowywana. Wciąż pojawiają się nowe tajemnice, psychodeliczne pomieszczenia czy przerażające niebezpieczne kreatury. Gra nie straszy tylko jumpscarami, ale też nieustannym poczuciem zagrożenia. Jesteś sam, bezradny. Przed tobą ogromny kompleks świecący pustką. Prawie. Niestety prawie. Jak długo wytrzymasz w ośrodku SCP? Krótko opowiem ci o grze Donald, bo w zasadzie nie bardzo jest tu o czym rozmawiać. Naprawdę trudno bać się tej gry. Jedynie za pierwszym razem można się czegoś tam przestraszyć. Pomysł jest niestety kiepski, wykonanie wcale nie lepsze. Po raz kolejny akcja z pistoletem daje ci poczucie dominacji. Gra nie jest jeszcze warta zagrania, lepiej poczekać, aż twórcy skończą projekt. Choć wątpię, by po ukazaniu się pełnej wersji w grze mogło chodzić o coś więcej niż spotkanie potwora i dotarcie do drzwi, uciekając przed tym 3 razy wolniejszym potworkiem. Jest jeszcze jedna gra, o której nie chciałbym ci opowiedzieć, ale skoro już zagrałem, muszę ostrzec cię przed tą dziwną produkcją. Po kilku rozgrywkach nie udało mi się nadal stwierdzić, czy ta gra ma jakikolwiek sens. Na początku coś zabija naszego towarzysza, obdarzonego w wyjątkowo pokraczną animację poruszania się. Później kilka razy przed ekranem pojawia się dziwna postać, aż w końcu wyskakuje napis dotyczący naszej śmierci. Ściany ozdobione zostały we wszechobecne zwłoki zwisające na łańcuchach. Mogę ci tylko powiedzieć, że gra nie jest warta twojej uwagi. Ale to tylko moja opinia. Zagraj i podziel się swoją. Żeby nie było, że hejtuję. To oczywiste, że nie zawsze wszystko twórcom musi się udać. Ale jednak ja czasem dziwię się, jak oni to zrobili, że się nie udało. Po drugiej stronie ekranu widzisz grę, która przy odrobinie inwencji twórczej mogła być niezłym straszydłem. Twórcy wpadli na kilka dziwnych pomysłów, których nawet odpowiednio nie wykorzystali. Czy jest się czego bać? Nie. Czy można się wystraszyć? Nie. Czy warto w to w ogóle zagrać? Nie, chyba że podobają ci się latające głowy panienek ze szczęką rekina. Po co zastosowany został patent z symbolem oka? Prawdopodobnie po to, by gra była jeszcze łatwiejsza i jeszcze mniej straszna. Gdy panienka cię dopadnie, nie zafunduje ci nawet jumpscare'a.
Zastanawiam się, dlaczego twórcy nie mieli ambicji, by trochę nad tą grą popracować. Jeśli masz ochotę pospacerować po dziwnym domu, aby zebrać 20 worków kasy i zanieść je do drzwi frontowych domu, unikając jednocześnie latającej głowy panienki ze szczęką rekina, to jest to gra właśnie dla ciebie. A teraz mam do ciebie pytanie. Boisz się ludzi? A boisz się królików? Jeśli przerażają cię te kreatury, nie wyobrażam sobie, jakim koszmarem musi być dla ciebie Bunny Man. Tytułowa mieszanka człowieka z królikiem nie będzie próbowała przestraszyć cię swoim krzykiem, nie usłyszysz też głośnego dźwięku, gdy się do ciebie zbliży. Tak po prostu zostaniesz potraktowany siekierą. Nie wiadomo, skąd wziął się pomysł na takie dziwadło. Mnie jednak postać ta przypadła do gustu. Się pobać. Na pewno niezłym rozwiązaniem w horrorach są ciemne, wąskie korytarze. Niestety to było już w wielu innych produkcjach i było to dużo lepiej zrobione. Co zawiodło w tej produkcji? Głównie to, że widoczność pozwala nam zobaczyć bestię ze zbyt dużej odległości. Nie podskoczysz na krześle ani nie będziesz się bał. Ewentualnie gdy jeszcze się na tego typu rzeczy nie uodporniłeś. Co cię czeka w tej grze? Znowu zbieranie. Nic oryginalnego, oprócz tego będziesz musiał włączyć 3 generatory, ale to w zasadzie to samo. W grze nie jesteśmy nieśmiertelni. Mamy wskaźnik pokazujący, jak bardzo zszarpane są nerwy naszego bohatera. Gra jest prosta i krótka i w zasadzie przyjemna. No i tyle. To były właśnie gry, w które ostatnio sobie zagrałem i o których chciałem Ci opowiedzieć. Jeśli znasz coś naprawdę mocnego i chcesz się tym ze mną podzielić, pisz śmiało w komentarzu. Przejdźmy do ocen. Nie oceniam gry pod względem grywalności, lecz pod względem strachu. Same oceny mogą nie do końca zgadzać się z recenzjami, a to dlatego, że do oceny wliczam wrażenia z pierwszej przygody z daną grą. Ta zawsze jest najmocniejsza. Slender's Woods. Szósteczka. Niby oskryptowane, ale czasem nawet byś się nie spodziewał, że cokolwiek może się stać. Haunt. Dam ci czwóreczkę. Produkcja ma specyficzny klimat, a na początku nawet raz się wystraszyłem. Slender the Arrival 7 na 10. Etap z dwoma przeciwnikami wzbudził we mnie silne emocje. Slendytubbies 8. Za pierwszym razem dzieje się bardzo dużo. Oj, naprawdę bardzo dużo się dzieje. Illusion 3. Na miejscu Jeffa kazałbym twórcom iść spać. Jeff the Killer 4. Za pierwszym razem na początku daje kopa, a potem to już nędza.
SCP Containment Breach. Oczywiście 9 na 10, chociaż wahałem się nad dziesiątką, jednak zostawmy to dla czegoś, co w przyszłości może być straszniejsze. Jest bardzo strasznie, ale wierzę, że może być jeszcze lepiej. Donald 2. Czy tylko mi to imię się źle kojarzy? Stalked 3. Kreacja potwora nie jest taka najgorsza, ale po kilku pierwszych razach zaczyna to bardzo przynudzać. The Eyes. Umówiłbym się z nią na randkę, ale przy takiej kobiecie można stracić głowę. Chociaż z drugiej strony, czy naprawdę tak źle żyje się, będąc samą głową? Bunny Man 6. Groteskowo i gęsto. W krzaczory. Blame 4. Naprawdę nie wiem, po co komu misiek, książka i róża. To się kupy nie trzyma.